Ja pierdolę anony. Co mój brat od Janie Pawla, to ja nawet nie. Wracam sobie do domu z Lidzbazy. Idę do kibla, bo krecik chce wyjść. Wchodzę do kabiny rozkoszy, a tam mój brat kurwa wpycha sobie dwustukilowe dupsko do sedesu. Kurwa Marian, co ty odpierdalasz? Chuj cię to obchodzi! I dalej się wpycha do sracza. What the fuck, P N G. Wychodzę z kibla i idę do pokoju. Ostatnio dostałem żółwia na urodziny i zawsze regularnie go karmiłem. Śniadanie rano, obiad po szkole i kolacja o północy. Idę do pokoju, otwieram drzwi, a tam mój żółw kurwa rozpłaszczony, najebany naleśnik. Marian, kurwo jebana! Drę się na brata, biegnę do kibla, żeby mu jebnąć. Jestem na skrzyżowaniu i już mam skręcać do toalety, ale nagle z dupy pojawiła się ta jebana przerośnięta jaszczurka, którą mój brat kupił sobie kilka lat temu. Spierdalaj mi z drogi! Krzyknąłem na jaszczura. Ten się poryczał i spierdolił do pokoju. Idę do toalety, a tam mój brat napierdala się z jakimś krokodylem ze ścieków, przez co oboje byli ujebani w gównie. Jebało w chuj. Chciałem odejść wymiotować, ale Marian mnie przyciągnął i zmusił, bym wymiotował na krokodyla. Odpuścił, gdy krokodyl ujebał go w nogę i spierdolił. Wtedy zaczął do niego krzyczeć: Bowser, ty kurwo, wracaj! Krokodyl mu tylko faka pokazał i spierdolił w odmęty gorzowskich ścieków. Gdy cała ta posrana akcja się skończyła, to poklepał mnie po ramieniu i poszedł wpierdalać kwiatki z doniczek, aby dostać jakichś ognistych mocy. Kurwa, jedyne co po tych kwiatach miał ogniste to srakę. Tyle, że nie mamy już kibla i pewnie nasra sobie do łóżka. Kurwa, jak ja nienawidzę mieć brata hydraulika.